Chcemy zrobić takie mini muzeum sportu krakowskiego, bo tutaj wszystko się zaczęło, cały sport polski i olimpijski głównie zaczął się właśnie w Krakowie. Chcemy w Jordanówce, w Parku Jordana, też miejsce historyczne dla sportu, zrobić takie właśnie mini muzeum. Te medale by zostały przeniesione.
Uznaliśmy, że to jest jedyna, być może ostatnia szansa, żeby te pamiątki zachować dla krakowian, żeby ta historia sportu rzeczywiście miała tutaj takie mocne podstawy, pokazanie tego, co w Krakowie się przez ponad 100 lat działo. W Parku Jordana, w tak zwanym okrąglaku, powszechnie znanym krakowianom, po remoncie to będzie idealne miejsce, by połączyć funkcje kawiarniane, funkcje takiego muzeum historycznego, ale także z myślą o młodzieży chcemy, by część tego muzeum to było muzeum multimedialne. Przyszły rok zaczynają się prace konstrukcyjne, jeżeli chodzi o przebudowę, odbudowę okrąglaka. Myślę, że to bardziej koniec 2023 roku.
Ja sobie nie mogę wyobrazić lepszego miejsca, gdzie ktoś przyjdzie na spacer, ktoś pójdzie pobiegać, ktoś pójdzie na wrotki czy na rower i będzie mógł wejść do takiego miejsca, zobaczyć tą historię krakowskiego sportu na arenie międzynarodowej, żeby zdać sobie sprawę, że ona jest bogata.
Przestajemy uprawiać kulturę fizyczną, dlatego, bo usiedliśmy przed ekranem i teraz trzeba coś z tym zrobić. To trzeba na nowo powrócić z ideą Jordana. Gdzie? W tym muzeum, w tym miejscu. Nie muzeum, które będzie miejscem, gdzie w gablotach będą leżeć sobie grzecznie trofea. One mają być tylko i wyłącznie wzbudzeniem marzenia o tym, że ja kiedyś też takie trofea zdobędę. No to muzeum ma być miejscem, które na nowo zacznie rozmawiać o idei współczesnej kultury fizycznej. Zdrowej, potrzebnej, dającej też zdrowie miastu. No i znowu Kraków będzie pionierem.